Wycinanie tej płyty to nie była najłatwiejsza sprawa. Posiłkowałem się rysunkami technicznymi, od rysunków technicznych próbowałem to wyciąć, ale oczywiście parę razy to musiałem wkładać, wyciągać, docinać. Najgorsze były wymiarki tych otworów tutaj, ale większe otwory nie przeszkadzają w niczym. Tutaj od tej strony i tak dam listewki, takie kanciaki, tak jak to, żeby to fajnie pokleiło, a z drugiej strony obfiletuję, no i będzie jak ten. Można się pieprzyć z tym, docinać idealnie co do milimetra, wymierzać. Pewnie dałoby się, nie? Ale ja chcę pływać, a nie się bawić i babrać z tą robotą. Więc nawet takie, jak tutaj jest największa dziura, 2 cm, dam tu kanciaka, tu, tam to wszystko będzie fajnie się trzymało. Z drugiej strony zafiletuję to takimi, o, tak jak tu są te wypełnienie takie, zrobię żywicę, pomieszam z jakimś wypełniaczem i tak zafiletuję to wszystko od tej strony. A te otwory, które tutaj będą, to one będą pełnić rolę wentylacji, bo tutaj w tym miejscu będzie tutaj bakista. Po tamtej stronie też będzie taka przestrzeń ładunkowa, do której będzie dojście tam z kibelka. I chcę, żeby to właśnie wszystko było jakoś tak wentylowane, żeby dało się tu zajrzeć, wyczyścić. Jak tu się woda jakaś zbierze, to też ta woda ma się przelać tamtędy i tędy tą dziurą, otworem, bo tutaj będzie, no bo tutaj będzie zęza tak naprawdę i tutaj dam pompę zęzową, żeby ona tu zbierała, bo tutaj będzie też zamknięte te, żeby nie leciało już tam do środka, nie? I wtedy tam w środku nie będę musiał też niczego dawać, tutaj dam tylko to, pompę zęzową podłączę do odpływu tam do umywalki, a jest tam odpływ, który jest na zewnątrz, no i gitara, nie?
Siemanko, dzisiaj kolejny dzień budowy. Jak widzicie, udało mi się tutaj wcześniej już wkleić tą płytę i tak jak mówiłem, powklejałem ją takimi kantóweczkami, żeby się to mocno trzymało, żeby miała fajne oparcie. Jest idealnie. Udało mi się też zrobić, powklejać tutaj kantóweczki, które są potrzebne do podparcia siedzeń. Tutaj też zostały już dołączone takowe. Tutaj też są. I tutaj, i tu nawet z tyłu. Montaż takiego czegoś. Robiłem to tak, że wyznaczyłem linię. Oczywiście tutaj zrobiłem też to ze spadkiem, po to, żeby woda kapiąca na siedzenie spływała tutaj na podłogę i wtedy to podłogą, a podłoga też będzie pod skosem, tylko że będzie ta woda spływała tutaj tyłem. Tu będą otwory, przez które ta woda przez pawęż będzie odpływała z kokpitu. Wcześniej było to zrobione na płasko, a nawet był błąd konstrukcyjny jeden, zauważyłem, przez co musiałem tutaj ściąć kawałek tej kantóweczki, bo ona była gdzieś taka. Tutaj no prawie 1,5 centymetra musiałem ściąć po to, żeby zrobić fajny taki poziom, bo tutaj poziomu nie było. Było spadek w tamtą stronę, więc woda, która kapała tutaj na siedzenia, płynęła w tą stronę, zatrzymywała się na płycie, która była tutaj, no i tam żłobiła dziurkę. Po drugiej stronie było tu w poziomie, tą listwę oczywiście zostawiłem, tą ściąłem do poziomu, a na tym zrobiłem lekki spadek i na tym mocniejszy spadek, tak żeby cała płyta równo, woda po prostu po niej spływała tutaj do tyłu, do tyłu i w dół, i żeby to wszystko wypływało tutaj tyłem przez pawęż. No i tak, takie listeweczki tu w miejscach, gdzie była nowa płyta, tutaj na burcie, czy tutaj na pawęży. Robiłem to w ten sposób, że wierciłem, wyrysowałem linię, pod linią wywierciłem sobie tam dwa albo trzy otworki, smarowałem deseczkę, smarowałem klejem też płytę. Oczywiście klej zrobiony z żywicy epoksydowej, z utwardzaczem PAK, z dodanymi płatkami, czy tym proszkiem bawełnianym, żeby on tak nie spływał, tylko żeby był trochę gęstszy. Dociskałem i od tamtej strony Od zewnętrznej tutaj wkrętami wtedy przykręcałem do płyty, do tej tą deseczkę, żeby ją docisnęło. No i tyle. I tak samo zrobiłem tu i tu. Tutaj wystarczyło pozaciskać tymi zaciskami, tak samo tutaj, ale w niektórych miejscach też, jak na przykład tutaj było ciężko zacisk dać, no to dałem wkręta i tak samo tu na dole dwa, czyli tutaj i tutaj. No i tak to po prostu wszystko porobione. Teraz czas na płyty pionowe. Płyta pionowa będzie szła tutaj i tu pójdzie całkiem do dołu, przez co tu stworzy nam przestrzeń takiej bakisty. Tutaj będzie przestrzeń schowka tego od kibelka. W tym miejscu utworzy się ta przestrzeń kuchenna. Tutaj będzie otwierana klapa, żeby wietrzenie mogło być, kiedy będzie gotowane. No i tutaj będzie kolejna bakista, do której będzie dostęp. A tutaj, gdzie ja stoję, ta dziura oczywiście będzie zalepiona, a tutaj, gdzie ja stoję, będzie podłoga i pod podłogą będzie jeszcze jedna bakista ograniczona tymi płytami, które tu idą i tu. No i później płyta już tutaj do siedzenia, później kolejna płyta i to płyta, płyta, płyta i będzie.
Tu należy się kilka słów wyjaśnienia dla stałych widzów kanału. O skrzyni mieczowej był poprzedni odcinek i etapy pracy tam były chronologicznie później niż ten fragment i tego fragmentu tam zwyczajnie zabrakło. Dlatego postanowiłem go zostawić, pomimo braku chronologii, bo uzupełnia ważny proces budowy skrzyni, o którym nie było w poprzednim filmie.
Wczoraj laminowałem. Nie wiem, czy pomysł z laminowaniem tego w pionie był najlepszym pomysłem, jednak mogłem to chyba zalaminować przed wklejeniem, byłoby wygodniej. No ale udało mi się ostatecznie. Nie było to łatwe. Najgorzej było z wywinięciem tego tam na dole, wywijanie tej tkaniny jest kłopotliwe. Naprawdę to nie jest przyjemna robota. Przyczepię tutaj deskę, kantóweczkę 4 na 5 cm, którą wcześniej też zalaminuję. Tam już jest tam jest taka kantóweczka przyczepiona, która została jeszcze ta, że tak powiem, oryginalna. No ale tutaj trzeba ten stelaż dać tu w dół, tak pod skosem, później pionowo w dół, tu pod skosem. No i tutaj wzdłuż całej tej krawędzi tam do góry.
Taką kantóweczkę dam, ale żeby ona też była wodoodporna, no to muszę ją zalaminować, więc ją zalaminuję przed przyklejeniem, przed tym. Więc wezmę całą taką listwę, położę na jakimś stelażu, zalaminuję ją, żeby była wodoodporna i tyle. I będę miał pewność, że na pewno będzie to szczelne, że nie będzie to tam przepuszczać wody. Oczywiście dam kleju w nadmiarze, tak żeby mi ten klej wszędzie powyciekał. Więc kleju tutaj żałować nie będę. Tak, tutaj, żeby to wszystko było po prostu całe tak o zalepione tym klejem, żeby nie było żadnych takich dziurek, o jak jest tu, tu to wiadomo, nie, jakby się nad tym nie spuszczałem, ale tam już będę musiał zrobić to tak, żeby mieć pewność, że tam wszędzie jest tego kleju wystarczająco dużo, no bo jak już to zakleję, to już nie będę miał możliwości tego odklejenia. No i tak, tutaj jeszcze gdzieniegdzie te filetowanie miałem porobić tu i z tej strony, ale to już sobie zostawię chyba na później, bo akurat czekam na dostawę żywicy, a te resztki żywicy, co mi zostały, no to już tylko do wylaminowania tej deski, do klejenia tego. Nawet nie wiem, czy do tego mi starczy. Także biorę się za robotę i do usłyszenia następnym razem.
Look me in the eyes, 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 look me in the eyes.